Siema, tutaj Masa. Tak sobie myślę, że zanim wyruszymy z Laresem, idziemy po łaskę Adanosa.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Eee,
Twoja siostrzenica miała...
Co? A to bezwstydna mała żmija! To było moje złoto! Zabrała je z mojej skrzyni. Oddaj mi je! Muszę najpierw spłacić Lemara. Mateo może dostać pieniądze...
Mateo dostał...
A niech to! No cóż, dług to dług. Przynajmniej nie zatrzymałeś pieniędzy dla siebie. Chyba powinienem ci za to podziękować.
no i myślę, że będzie.
Co z...
Czy Watras dał ci...
Jeszcze nie.
Więc nie rozumiem. W to uwierzyć.
Czyli nie jest skrzywiony.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Rewelacja.
Nie mów.
Mówią to i owo.
Watras, tak.
Ktoś musi pracować.
Dlatego uprosił Innosa, by ten zostawił część swej mocy na ziemi, aby pewnego dnia przywrócić ją człowiekowi.
Przybywam, by prosić cię o błogosławieństwo.
Dlaczegoż miałbym cię pobłogosławić, nieznajomy?
Chcę zostać czeladnikiem u jednego z mistrzów w dolnej części miasta.
Idź więc z błogosławieństwem Adanosa, mój synu.
Okej.
Gdzie mogę znaleźć jakiegoś kapłana Innosa?
Najlepiej rozejrzyj się po targowisku. Znajdziesz tam wysłannika klasztoru.
Po targowisku.
Nie może tak dalej być.
Ej, ty!
Jestem Hakon. W dzisiejszych...
Co wiesz o zaginionych mieszkańcach Khorinis?
Wielu z nich przechodzi przez wschodnią bramę miasta.
Części z tych, którzy przychodzą, nie widziałem nigdy w życiu, a wielu takich, którzy wychodzą, nigdy już nie... Tylko ostatnio wydarzyło się... Był taki gość, chyba Joe miał na imię. Gadał na lewo i na prawo, jaki to wkrótce będzie. Twierdził, że zna sposób na dostanie się do wież, w których straż przechowuje broń. Od tej pory przestał się pojawiać. Nie zobaczyłem go już nigdy. Pomyślałem, że może aresztowała go straż i ich o to zapytałem. Lord André nie miał pojęcia, o co mi chodzi. Nigdy nawet nie słyszał.
Pokaż.
sto czterdzieści siły. O panie, sto siły. Co za pasy? Glejk.
Hej, ty! Jeszcze jedno.
Posłuchaj mnie, chłopcze, pogadamy później.
Niech Innos będzie, ale ostrzegam cię, jeśli weźmiesz coś bez zapłaty, zawołam.
Chwileczkę. Czy ja wyglądam...
Ha, nie byłbyś pierwszym, który uci...
Ktoś cię...
Nie mogę tego udowodnić. Gość był wyjątkowo przebiegły, przedstawił się jako Rengaru, o, o ile to naprawdę jego imię. Przez kilka ostatnich dni kręcił się wokół targowiska, a co wieczór daje w szyję przy stoisku z piwem w dolnej części ulicy. Założę się, że ten drań pije za moje pieniądze. Na chwilę spuściłem z niego wzrok, a moja sakiewka z...
Mógłbym...
Ha? A czemu niby miałbyś...
Chcę części zło...
Najpierw odzyskaj moją sakiewkę, a dopiero wtedy pogadamy o twojej nagrodzie.
Zobaczę, co da się...
Ostrożnie, jeśli pobijesz tego drania, zajmie się tym straż miejska. Ostatnimi czasy zaczęło się tu robić naprawdę ciężko. Od chwili, gdy paladyni przybyli do miasta, strażnicy miejscy rozdają surowe kary za udział w bijatykach. Więc lepiej coś wymyśl.
Postaram się.
Dobra, muszę iść.
Sara. Tutaj się już pojawiłeś. Daron.
Co mogę dla ciebie zrobić? Pragniesz skierować modlitwę do Innosa? Czy też chcesz złożyć niewielką ofiarę w złocie dla naszego kościoła?
Przyszedłem po błogosławieństwo.
To dobrze, to bardzo dobrze. Z pewnością zechcesz zasilić święty kościół Innosa.
Właściwie to potrzebuję twojego błogosławieństwa, żeby zostać czeladnikiem w dolnej części miasta.
Ależ, synu, bez skromnej ofiary nie będę cię mógł pobłogosławić. Jak inaczej mógłbym się upewnić co do twoich dobrych intencji wobec Najświętszego Kościoła i...
Ile wynosi przeciętny?
To zależy od twojego stanu majątkowego. Zobaczmy, ile przyniosłeś.
Nic.
Hmm, hmm. <laughs> Nie należysz do bogaczy, co? Zostaw sobie te parę monet.
Chciałbym zło... Nie mam przy sobie wystar...
To nie ma znaczenia, synu. Możesz złożyć ofiarę później.
Hmm.
Skąd?
Pochodzę z klasztoru magów. Przyjmuję...
Okej. No, zero złota. Czyli żeby go zrobić, muszę mieć chociaż pięćdziesiąt sztuk. Ale dajemy się dolaresa.
Ale gniew Beliara był tak wielki, że przemierzył on całą ziemię, by znaleźć bestię. A gdy do niej przemówił,
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach. Nic złego
Tej gildii mi się nie chce na razie robić.
Hej, ty!
Dobra, chodź.
Dobra, chodźmy.
Nie mogę się stąd ruszyć, dopóki ktoś mnie nie zastąpi lub nie zostanie rozwiązana sprawa ginących ludzi.
Trzeba uważać na to, co się mówi. Naprawdę sądzisz?
Ginący.
Po prostu trzeba odczekać.
Ale kto mi to zlecał?
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach. Ścieżka cnoty jest długa.
Człowiek nie wie, komu wierzyć.
W końcu to była jego decyzja. Nie mów, że to nieprawda.
Ode mnie tego nie dostał.
Ścieżka cnoty jest długa i kamienista.
No nie no, André nie.
Tak mi się właśnie wydawało.
Dużo by mnie to kosztowało.
Lothar.
Nie mówię przecież niczego nowego.
Tak mi się właśnie wydawało.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Nie mówię przecież niczego nowego.
Nie można na to liczyć.
Co wiesz?
Przybyli z te... Niekt... Jed... To przez nich kupcy nie...
Skąd przy...
Natknęliśmy się na nich niedaleko domu właściciela ziemskiego. Nie wyglądali jednak jak banda Onara. Wydaje mi się, że to część mniejszej grupy, która osiedliła się w górach niedaleko. Jeśli się tam wybierasz, przyjmij ostrzeżenie. Ci szubrawcy krótko się z tobą rozprawią.
Zapamiętam to.
Możemy jedynie przeczekać.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Gdzie jest Lothar?
Nic o tym nie wiem.
Nie zasłużył sobie na to.
Mnie mówili co innego.
Ode mnie tego nie dostał.
To niedobrze.
Hej, nowy w mieście.
Tak.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Niedawno przybyłem z kontynentu. Teraz włóczę się bez celu.
I tak tego nie zmienisz.
Złoto niemal mi się skończyło. Nie pozostanie mi więc chyba nic innego, jak tylko przy...
Nie trzeba mi więcej.
Nie chcę tego jednak. To żadna przyjemność zostać ro...
Czemu nikt mnie nie słucha?
Co możesz...
Jeden z paladynów przejął niedawno dowodzenie.
Ode mnie nic.
Próbuje zmobilizować połowę miasta. Jednak, żeby się zaciągnąć, trzeba być obywatelem.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Z tego co wiem, to nie będąc obywatelem, można trenować.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
No popatrz, już mi lepiej. Czy ostatnio...
Można by tak.
Musiały pojawić się.
Okradziono Bospera, miejscowego łuczarza. Co za koleś po prostu wszedł do sklepu.
Nic o tym nie wiem.
Bosper wyskoczył za nim jak poparzony, krzycząc: Stój, zatrzymaj się, draniu!
Nie wiem już, co
I tak tego nie zmienisz.
przyszło mi to do głowy.
Mateo, Rupert.
Nie może tak dalej być.
Słyszałem, że ktoś cię okradł.
Kto ci to powiedział? Pewnie Bartok, co? Nie miał nic ciekawszego do powiedzenia? Mówię ci, jak dorwę tego drania. Wyszedłem ze sklepu tylko na chwilę. Kiedy wróciłem, zdążyłem tylko zobaczyć, jak wychodzi. Smo... Od razu wezwałem strażników, ale ten niegodziwiec uciekł do portu. Narobiłem takiego szumu, że straż przetrząsnęła całą dzielnicę portową. Ale nic nie... Cholerny. Założę się, że mój łuk jest ciągle w mieście. Poinformowałem strażę przy obu bramach i nie widzieli, żeby ktoś wychodził. Jak dorwę tego łobuza!
Dlaczego twój czelad...
Powiedział tylko, że w okolicy zrobiło się zbyt niebezpiecznie. Jeśli to cię naprawdę ciekawi, możesz go zapytać. Nazywa się Bartok. Pewnie kręci się gdzieś koło oberży Koragona. Przejdź koło kuźni, a
Okej. Okej.
Okej. Zaginieni ludzie.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Czego tu szukasz?
Nie masz tu nic. Hej, nie jesteś wcale taki głupi, na jakiego wyglądasz.
Może się udam jeszcze do tego André.
Ktoś musi pracować.
Może faktycznie ten André?
Nikomu tego nie powtarzaj. Gdyby tak działa.
Dobra, może kiedy indziej. Hmm.
Gdzie powie... Gdybym to wiedział, sam bym... Mogę ci powiedzieć tylko jedno. Tamtejsi, ale ty je... Na początku.
Od chwili obecnej Lord André przejmuje wyłączne dowództwo nad naszą strażą. Wszyscy mieszkańcy, którzy posiadają jakiekolwiek przeszkolenie w
Ren, André.
Hej!
zakresie walki, niech wstępują w szeregi straży.
Hej!
Póki paladyni nie mają dla mnie żadnych zadań, mogę się spokojnie odprężyć i wypić kilka piwek. <laughs> Czegoż więcej można pragnąć?
Pracujesz dla Palady.
Tak. Donoszę im o sytuacji w mieście. W tej chwili jest...
Może jeszcze jed...
Ach, nie ma nic lepszego niż chłodny porter.
Zdaje się, że chciałeś powiedzieć coś o orkach.
O, tak, tak, prawda. Orkowie nie stanowią żadnego zagrożenia dla miasta. Utknęli w górniczej dolinie, a przełęcz jest obstawiona przez paladynów. Nawet chrząszcz się nie przeci.
Jak się mają...
Nie ma się czym... Idź lepiej do domu i po...
Może jeszcze...
Jasne.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
Ej, ty! Bosper...
We wszystkich miastach i regionach królestwa zostaje wprowadzony stan wojenny.
To prawda, ale jego interesują tylko te cholerne... Mówiłem mu, jak się tam zrobiło niebezpiecznie. No cóż, przynajmniej dobrze zapłacił, nie?
Sędziowie cywilni zostają pozbawieni swych praw, a ich obowiązki przejmują
Możesz mi coś o nim powiedzieć?
<laughs> Ostatnio ktoś ukradł jakiś facet, po prostu wszedł do jego sklepu, wziął mu.
królewscy paladyni. Każdy, kto popełni przestępstwo lub sprzeciwi się królewskiej straży, podlega surowej karze.
Złodzieje są coraz bardziej...
Egzekucją tego prawa zajmie się wielmożny lord André. Każdy mieszkaniec Khorinis, który popełnił jakiekolwiek wykroczenie, ma obowiązek zgłosić się natychmiast do lorda
Okej.
Ujrzał wtedy Adanos, że w ten sposób nic nie może istnieć na świecie.
André.
Ani jasność, ani mrok.
Też nie.
Przecież wiadomo.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Lothar, gdzie ty jesteś?
No popatrz, już mi lepiej.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież...
To przecież okropne. Słyszałam, co mówisz. Doprawdy to interesujące. Lepiej by było, gdyby się trzymał.
Wcale mnie to nie dziwi.
I pracuję niemal przez cały dzień. Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Oj, nie wierzę, co się dzieje.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie. Zawsze to powtarzałem.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Nic o tym nie wiem.
Hej, ty!
Naprawdę sądzisz?
Mam informacje dotyczące orków.
Słucham.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Utknęli w górniczej dolinie i wygląda na to, że już tam paladyni strzegą przełęczy.
Znasz już moje zdanie.
Dobrze. Jeśli dowiesz się czegoś więcej, daj.
Co innego.
Dobra, to ja wrócę później.
Chciałem tylko...
Największy problem w tym... Szczerze mówiąc, to jest tu
Wrócę później.
Mnie to i tak nikt nie
tylko jeden statek i w dodatku należy do paladynów.
Dam się z Laresem, może nie. Albo pójdziemy sami do Barbona.
Ja bym tego nie zrobił.
Wcale mnie to nie dziwi.
Ja bym tego nie zrobił.